Dzień dobry. Dzisiaj y, nagrałem Wam krótki film z sesji dwunastego lipca o tym, jak y, ją rozegrałem na podstawie setupu Liquidity Sweep, bo miałem takie pytania od Was na priwa, mi pisaliście, jak to zadziałało, dlaczego tak, skąd wiedziałem, że long i mnóstwo pytań, więc postanowiłem Wam nagrać krótki film. E, oczywiście jak zwykle samo mięso, także szybko przechodzimy do oświadczenia i przechodzimy do konkretów. Poprosiliście mnie o to, żeby wytłumaczyć Wam, jak rozegrałem dzisiejszą sesję i dlaczego, skąd wiedziałem, że tak się to potoczy, a nie inaczej, i dlaczego będziemy grali raczej longi, albo przynajmniej jaki był mój scenariusz, który był zrealizowany. Łatwiej mi to będzie wytłumaczyć na E S-ie, bo był bardziej czytelnym wykresem i wydaje mi się, że będzie dla Was to bardziej korzystne. Ja rozgrywałem to na E S-ie tak naprawdę częściowo, potem na N Q, też troszkę innym algorytmem. Zacząłem od tego, że zaznaczyłem sobie mm, na poprzednim dniu na wykresie dziennym tak zwany P D L, Previous Day Low, poprzedni dzień poziom najniższy dnia poprzedniego i Previous Day High, czyli najwyższy poziom dnia mm, poprzedniego. E, I teraz założenie moje było takie: jeżeli świeca otworzy się, zejdzie poniżej tego poziomu i wróci, to znaczy, że będziemy grali longi, bo to jest tak zwany liquidity sweep, czyli zdejmujemy te stop lossy, które ludzie tu mogą mieć, i idziemy do góry. Gdyby była inna sytuacja, mogło to samo się zdarzyć w drugą stronę, czyli moglibyśmy, gdybyśmy byli bliżej, bliżej górnego poziomu, moglibyśmy wyjść do góry, zdjąć stop lossy i zawrócić. Natomiast ewidentnie to był setup taki, że albo będziemy, znaczy było wiadomo, że pójdziemy na początku do góry, no bo z tak niskiego poziomu shortów i tak nie było wejścia, więc bym i tak nie grał. Więc dla mnie idealną sytuacją było zdjęcie tego poziomu poprzedniego dnia low i pójście do góry. I dokładnie tak się stało. Teraz dalej, co ja dalej zrobiłem, przygotowując się do tego dnia? Przeszedłem na wykres czterogodzinowy i teraz na wykresie czterogodzinowym, tu mamy świecę jeszcze z wczoraj, żeby się nie pomylić. W zasadzie wiecie co, na pięciominutowym będzie najlepiej to widać, bo teraz co ja robię? Ja tu trochę przewinę to. Dobra, mam nadzieję, że to widać. Przewinąłem to kawałek. Mm, I teraz co ja robię jeszcze przed takim właśnie eventem? E, o godzinie szóstej otwiera się nowa świeca czterogodzinowa. I ja sobie zaznaczam poziomy, najwyższy poziom tej świecy czterogodzinowej do tego momentu otwarcia e, i najniższy poziom tej świecy czterogodzinowej do momentu tego otwarcia. Dlatego, że często te poziomy są respektowane jako support i resistance.
I zobaczcie, co się dalej wydarzyło. Dalej e, przejdę na wykres jednominutowy, bo tu rozgrywałem to na jednominutówce, bo te ruchy są bardzo szybkie i pięć minut to jest za wolny timeframe do tego, żeby rozegrać taki, tak, takie newsy i taki liquidity sweep. Więc przeszedłem na wykres jednominutowy. Mamy godzinę ósmą dwadzieścia dziewięć i zobaczcie, co się wydarzyło. ósma trzydzieści punkt, mamy taką wielką świecę. Ona gdzieś tu schodzi, momentalnie się odbija. Ten cały ruch to jest wykonany w ciągu jednej minuty. Dla mnie taka świeca to jest ewidentnie e, zdjęcie tych stopów i pójście do góry, bardzo mocne wykupienie. Czyli tu były raz, że stopy pozdejmowane, dwa, że były jakieś pewnie zlecenia zakupowe, więc poszło to bardzo mocno do góry. Ja oczywiście nie byłem w stanie żadnego zlecenia tu zrobić, dla mnie nie było żadnego potwierdzenia w tym momencie. Pierwszym potwierdzeniem było to, że właśnie ta świeca się w taki sposób, a nie inny wyrysowała. Ja sobie spokojnie czekałem. I mój plan był taki, że ja zobaczę, jak to się będzie rozwijać, albo się pojawi jakiś F V G zielone bullish, albo jakiś order block, albo jakikolwiek inny sygnał wejścia w górę, to by było potwierdzenie. Tak naprawdę ja tu miałem takie zlecenie na tym poziomie ustawione w ciemno trochę, taki starter. Ja tam nawet wyrzucałem wam screena z tego, ale powiedzmy, że przejdźmy tak, jak to prawidłowo powinno się robić, bo to było takie trochę moje ryzykowne zagranie, bazujące na doświadczeniu. Więc co tu się wydarzyło? No poszliśmy do góry, oczywiście kolejne dwie świece do góry. Zwróćcie uwagę na te dwa F V G, które tu są. Może nawet zaznaczę sobie te poziomy, bo one będą dla nas istotne. Tu mamy takie F V G. Co tu się dzieje teraz? Zobaczcie, ta świeca zamknęła te dwa F V G. E, to jest dla mnie ewidentnie potwierdzenie tego odwrócenia trendu, bo mamy I F V G na dwóch F V G, czyli bardzo na jednominutowym wykresie, ale jednak to jest mocny sygnał, że będziemy szli w górę. Więc wiedziałem już, więc tutaj dołożyłem sobie zleceń jeszcze na tym, na tym poziomie, czyli miałem pozycję long, chyba ja sobie rozkładam czasami te zlecenia, ale generalnie gdzieś tam powiedzmy, że tu stop loss oczywiście i trzy do jednego taki standardowy trade dla startera. Potem tylko runnery zostają. Zostawiłem sobie taki, takie zlecenie buy limit. I co się dalej wydarzyło? Tu sobie bawiliśmy się, zjechaliśmy na dół, tak jakby zarespektowaliśmy to F V G. I tu mi chyba złapało jakieś jedno zlecenie, bo gdzieś tu miałem coś poustawiane, ale główne miałem tutaj. I zobaczcie, co się dalej wydarzyło. Zjechało dokładnie do tego poziomu.
I poszło do góry. Tu się pojawiło takie straszące F V G jeszcze, ale pojechało do góry i zrobiło te trzy jeden w ciągu dosłownie dwudziestu minut. I tak naprawdę to był pierwszy trade, pierwszy zamknięty trade, y, już pierwsze profity, dalej można było już rozgrywać to na profitach. E, ale jakby chodzi o tą zasadę właśnie tego sweepa i szukania potwierdzenia tego sweepa, że to będzie szło do góry, czyli to, że zdjęło nam ten poprzedni day low i potem zrobiło to podwójne I F V G. Na pięciominutowym wykresie to tak różowo nie wyglądało, bo tu nie było żadnego sygnału. Pierwszy sygnał tak naprawdę był tu i też tu można było wejść tak naprawdę, czyli gdybym teraz na pięciominutowym to rozgrywał, to bym sobie pewnie ustawił coś takiego. Tu niestety bardzo długi stop loss, bo ja bym chciał go mieć gdzieś aż tu. I powiedzmy, że tu już bym grał dwa jeden. Zobaczmy, czy jak to wyszło. Tu bym grał dwa jeden. To już taki dłuższy trade na cały dzień. No ale tutaj to wejście powiedzmy o tak, yy, i sobie to bym rozgrywał w ten sposób. I zobaczcie, tu by się to zlecenie zrealizowało. Tutaj by trochę postraszyło. Postraszyłoby trochę jeszcze. Ale by wyszło to dwa jeden, a może nawet trzy jeden, yy, gdybyśmy w ten sposób to rozgrywali. I to był drugi bezpieczny sposób rozegrania tego dnia i też trzy jeden można było zrobić. Oczywiście nawet więcej, bo wiemy, tylko na początku dnia tego to niekoniecznie było wiadomo, tak? Więc, y, na tym potwierdzeniu tego F V G też można było tego trade'a zrobić. To jest piękny, prosty setup, bardzo łatwy do nauczenia się i bardzo, bardzo skuteczny. Można na tym kupę kasy zrobić. Pomyślałem, że jeszcze krótko Wam pokażę, jak to wyglądało na N Q, bo to, to nie było takie proste to wszystko, to było troszkę trudniejsze. Znowu wykres jednominutowy. Zobaczcie, zupełnie inna struktura tego wykresu. Tak samo sweep. Zdjęliśmy to. Tu są te moje poziomy na czterogodzinnym, yy, z godziny od szóstej tej czterogodzinnej świecy, tak? One tu akurat inaczej zadziałały. I teraz co tu się dzieje, jak tu można było znaleźć potwierdzenie wejścia? Zobaczcie, po pierwsze mamy też sweep tego poziomu pierwszy i bardzo duża zielona świeca, prawie że, mm, prawie że engulfing, ale jeszcze nie. I mamy drugą zieloną świecę. I co tu się dzieje? Tutaj, w mojej ocenie, mamy order block. Tu mamy order block. I teraz ja rozgrywałem to tak, że wejście ustawiałem na tym order blocku. Oczywiście tutaj to i tutaj trzy jeden, bo jest trochę niżej.
I co się dalej dzieje? Schodzimy, wchodzimy na tym order bloku, idziemy do góry. Tu nie ma żadnych F V G, ani zielonych, ani I F V G. Tu jakieś było takie drobne I F V G, można było jako dodatkowe potwierdzenie, ale kluczowy był dla mnie ten order block. Idziemy do góry. To zobaczcie, bardzo duże ruchy, więc jeżeli ktoś używa jakichś krótkich stop lossów czy stop lossów procentowych, no to, to mogło go łatwo wywalić. Dlatego trzeba tutaj bardzo duży stop loss. Zobaczcie, to jest dwadzieścia piętnaście punktów stop loss ma. Y, ale te ruchy to są praktycznie taka świeca, to ma, zobaczcie, trzydzieści punktów, więc bardzo duże, bardzo y, ryzykowne, więc ja wolę takie rzeczy rozgrywać na E S-ie, bo jest łatwiej. Tu przegapiliśmy, to było drugie potwierdzenie, bo była I F V G, tak? Pojawiła się świeca czerwona i została zanegowana. To było drugie potwierdzenie, to można było dołożyć ewentualnie, tak? Tu jest trzecie potwierdzenie, mamy świecę, na której też można dołożyć, więc tu już ewidentnie będziemy szli do góry. Oczywiście jakieś postraszenie, niby zdjęcie, a nie, to taki wik. No i idziemy do góry, wiadomo, nie? I tu trochę dłużej to trwało, trzy do jednego, żeby dostać. A zobaczcie, tu jeszcze jedno wejście było nawet na tym jednominutowym wykresie. Dochodzimy do tego trzy jeden, tak? To trwało aż do godziny dziewiątej czterdzieści, ale generalnie bardzo podobny setup, troszeczkę inne, trzeba było czytać sygnały po prostu. Także na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli macie jakieś pytania do tego komentarza, to oczywiście służę pomocą. Mam nadzieję, że trochę Wam to rozjaśniło. Polecam się na przyszłość. I jak zwykle prenumerujcie mój newsletter, oglądajcie filmy, pomóżcie mi budować to community takie. Będę Wam wdzięczny, będę robił więcej materiałów, żebyście też mogli z tego skorzystać. Także dziękuję i do usłyszenia.